E, więc tak, witam was w kolejnym odcinku z Five Nights at Freddy's dwa. E, nie nagrał mi się e, dźwięk z jakiegoś powodu w intro, dlatego dogrywam teraz, więc zapraszam do oglądania. Damn, to było szybkie as fuck! Zależy prawie... O, chyba po, po mnie w ogóle, ale... Yep. Spodziewałem się. Eee, że się zapomnę po prostu maski ubrać czy coś takiego, nie? To jest już za po prostu zaawansowana noc, żeby tak zwlekać z tym. To, co zrobiłem teraz, było idealne. Bym powiedział, że było czyste. Okej. Był inny. Aczkolwiek równie niebezpieczny. Muszę od razu świecić na tego pajaca tam. O, nie wiem, czy to było w tajmie. Apparently było. Kurwa mać, gun. What the fuck, to nie da się w to grać. Chuj, nie sprawdziłem tamtego venta, ale...
No! Tak blisko, kurwa! Wiedziałem, że... O, kurwa, wiedziałem. Wie, wiedzia, wiedziałem, że... Wiedziałem, że jest blisko tego, co się stało. Stanie. Nie być tego, bo jednak to... To, co zrobił teraz, kiedy... Kiedy jest dosłownie... Była dosłownie piąta od kilkudziesięciu sekund, jakbym na niego poświęcił chwilę po prostu. Albo od razu nie, tej maski nie zakładałbym, to najprawdopodobniej najprawdopodobniej bym to wygrał właśnie. <sighs> Aczkolwiek trzeba zaakceptować tą porażkę i, i tyle, ale chociaż wiem, że ta próba się na pewno pojawi pełna w odcinku, bo jajks, to jak to jak po prostu to był ten run, w którym miałem w miarę dobre R N G, ale po prostu staram się gadać z wami, by zająć sobie czymś, czymś e, umysł, ale jak widzicie, ledwo co potrafię kons-, kon, kon, o, myślę, że wiecie, o co chodzi, konstruować zdania. I teraz na przykład będzie i nie będzie. What the fuck? Po prostu bądź w wencie, mały wariacie. Brutalne. Grzeczni dosyć. O, no to teraz mam po, po grze, grzeczni dosyć, nie? Ci są grzeczni B T W. Okej, jest ten Moger. Przy, przybyli bogowie P S L-u. Przybył ten Pretty Boy. O kurwa, teraz chyba w ogóle gunują na mnie w tym biurze.
O nie, chyba to zjebałem. Nie! Błagam, nie! Kur... A może w zasadzie i chuj? Nie no, nie cofnęła się tak bardzo. Ona tam ma jeszcze jeden ten. Swój stage rozwoju, że tak to nazwę. Ale teraz muszę bardziej z, z nią uważać, także... I guess wszystko ma swoje wady i zalety, prawda? No, przyświeciłem na niego. O, ta, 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 ta. Moger zabił. Zmogował. Wiecie, ja po pierwszej nocy, znaczy po piątej, tak sobie myślałem, a tam, ta szósta noc to może będzie na trzy, cztery, sześć, siedem prób. A teraz się zbliżamy do piętnastej próby chyba. No jak ja coś takiego w ogóle wybronić, kurwa mać. I czemu ta, coś się w ogóle dzieje? Well, I guess ostatnia próba. Jeśli nie, to i tak wam dogram.
No, przecież... Dobra, myślę, że dostałem trochę motywacji. Druga przerwa. W ogóle. Film już trwa pięćdziesiąt minut, także będzie się z czego wycinać. Najprawdopodobniej będzie dosyć krótki. Um, e, także pozdrawiam Polaków. O, wywalaj, naprawdę, dwa rany mi takie. Cudowne dwa rany mi po prostu zniszczyłeś. Czy to są mogerzy, czy mogerzy idą? Moger przybył. Moger przybył. Ja nie wiem nawet o czym gadam, nie? O, nie ma Foxy'ego, myślałem, że mi wyskoczy. Genealogicznie. Jest Foxy. What the fuck? Nie wiem, czy uznać go za zagrożenie, czy za dicha. A ja potrzymam. Oczywiście gunujcie, ile wam wlezie, nie? Nie wiem, ile to było ataków naraz.
A trzecia A M, jedna bateria, nie ma opcji, nie? Właśnie. Największe marzenie upadły, nie? Tak! Kurwa! <laughs> Ja pierdolę. Tak! O, kurwa mać! O ja pierdolę. O kurwa. O, ja pierdolę, ja pod koniec miałem już powiedzieć, że to może być to, nie? Ale wolałem nie krakać.
Mamy Custom Night. Damy Easy dwadzieścia dwadzieścia. New and Shiny. Double Trouble. Night of Misfits. Foxy Foxy. Ladies Night. Freddy Circus. Cupcake Challenge. Fazbear Fever. Golden Freddy. I guess Golden Freddy to mm, ten tryb, e, w którym, który jest tak jakby tą nocą ostateczną, ale ja naprawdę nie mogę w to <laughs> po prostu uwierzyć, po prostu. Ja nawet nie wiem, co mówię. Bita godzina. Licząc te inne tam, ale bita godzina teraz bez przerwy. A w sumie to z dwoma przerwami krótszymi. Em, nawet nie wchodzę w tę noc dzisiaj, bo po prostu ręce się trzęsą jak nie wiem co. Aczkolwiek tak, w następnym odcinku zrobimy kilka challenge, bo myślę, że challenge nie będę musiał robić prób, bo na przykład taki, no, ten wygląda dosyć groźnie, aczkolwiek myślę, że to jest po prostu taka cięższa e, jedna z tych nocy. Czwarta myślę, że bym tak porównał, nie wiem. Nie, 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 nie znam się. Foxy Foxy można zrobić i nie wiem. Myślę, że zaczniemy tak naprawdę od początku, czyli od... Yy, gdzie tu jest ten początek? Od dwa tysiące, ta dwa tysiące dwadzieścia. Od dwadzieścia dwadzieścia cztery dwadzieścia. Tylko tego tutaj. Tak więc noc szósta ciężka, ale może nie niemożliwa, tak? E, no, do, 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 do zobaczenia w kolejnym. Mam, mam nadzieję, że e, fajnie, fajnie to się oglądało. Ja mam nadzieję, dajcie w ogóle protipy, co zmienić w tych filmach, jeżeli ktoś nowy ogląda mój kanał i go wcześniej nie oglądał, ale po prostu tak czy inaczej em, no, trzymajcie się, do następnego.